Wędka wygięta. Witam szanownych moich widzów. Dzisiaj znowu rzeczka, spinning, delikatny spinning. Na ostatnim wypadzie wpadły jakieś rybki, także dzisiaj postanowiłem również odwiedzić właśnie tą rzekę w odcinku miejskim i sprawdzić, czy tutaj też okonie się ruszyły. Ja lecę łowić, a Was zapraszam do oglądania oraz do subskrypcji. Siedzi ryba, myślałem, że to zaczep. Huh. Myślałem, że to zaczep, a to patrzcie, łokoń. O, i to taki fajny, znośny okoń. A dosłownie byłem przekonany przez jakieś parę sekund, że to jest zaczep. Dobra, podbierak idzie w ruch. Pierwszy niespodziewany. Myślałem, <laughs> że zaczepiony zaczepik, a to ryba. No dobra, skoro tak, <laughs> takie rzeczy też się łowi w rzece. Nie wiem, to jakieś szmaty, majtki, <laughs> kalesony? Nie wiem.
Hmm. Rzeka różnych przyłowów. Wędka wygięta. Jest, będzie fajny. Dosyć. Chociaż też tutaj muszę wziąć uwag- zwrócić uwagę na prąd. Ale jest dobry garbusek. Ale jest dobry garbusek. Taki dwudziestoparocentymetrowy. Kolejny przyłów. <laughs> To czyżby to miał być dzień przyłowów? No i z takimi dwoma przyłowami przypuszczam, że moje miejsce zostało spalone. Dlatego też trzeba wypuścić te dwa garbuski malutkie. Jeden to taki dwadzieścia plus, no drugi taki dwadzieścia pięć centymetrów przypuszczam. Zmykaj. Rośnij. Jest. Był. No i się zmył. No proszę. Dobry garb będzie. Piękny garb będzie. Patrzcie, jaki fajny. Ładny łokoń. Znowu taki dwadzieścia parę centymetrów z plusem. O, jaki nastroszony. Śliczna ryba. Trochę dalej go wypuścimy, żeby nie odstraszyć z miejscówki. O tu. Zmykaj. No pogoda dzisiaj oszalała. Wczoraj deszcz wygonił mnie z nad wody, także widzieliście trzy złapane okonki, później już tak lało, że przemokłem kombinezon, musiałem suszyć, a na szczęście wysechł.
I dzisiaj znowu zaczynam od miejsca, w którym zakończyłem wczorajsze wędkowanie. E, niestety jest ząg, bo jak widać woda przybrała o jakieś dziesięć centymetrów, no ale co się dziwić. Spadło dużo śniegu, stopniało w ciągu paru godzin, różnica temperatur z minusowej nagle na plus osiem i deszcz. Tak się dzieje, woda bardzo szybko przybiera i dzisiaj jeszcze dodatkowo mocno wieje. No, zobaczymy, czy dzisiejszy dzień też da mi jakieś rybki. Ale to już zobaczycie za chwilę. Także miłego oglądania i lecimy dalej. Zobaczcie, jak mocno przybrało. Tutaj wczoraj stałem. Dosłownie różnica jednego dnia i macie, jest już tyle wody. A wczoraj stałem suchą nogą i tutaj wypuszczałem dwa okonki. Dobra, próbujemy w przybierającej wodzie. Zobaczymy, czy te okonie będą stały. Przypuszczam, że teraz uciekną bardzo mocno w brzegi i będą stały właśnie na takich e, zastoinach, delikatnych wirkach. Mam nadzieję, że nie będzie dzisiaj tyle zrywek, co wczoraj. E, tutaj zapędzi za szybko. Idę w dalszą część rzeki, czyli w dół. Siedzi, siedzi pierwszy. Fajne puknięcie. Bardzo fajne. No nie jest jakiś tam szałowo wielki, ale jak widać na wyżówce, patrzcie, nawet z brudem wziął taki okoń. Oj, pięknie się nastroszyłeś. Dobra, trochę dalej go oczywiście wypuścimy. Dzisiaj nie będę za bardzo moczył podbieraka, bo jest zimno, nie chce mi się moczyć rąk, bo i tak jest przezimno. Także tutaj on sobie pójdzie może w tą stronę. No ale miejsca, w którego wczoraj zakończyłem, jest pierwsza ryba. Jest, jest, jest. Nie będzie za wielki, albo i też nie taki mały, powiem szczerze. Jest kolejny garbusek, dwadzieścia cztery, pięć centymetrów, myślę, że maksymalnie. Dobra, znowu wypuszczamy go kawałek dalej. Że przeszedłem się spory, spory kawałek, znalazłem znowu dogodne miejsce. Uciekaj.
Jest kolejna. Kolejna łokonka. Ha. No fajnie tutaj przy samym brzegu biorą ten dwudziestak. Niewiele większy, ale znowu idzie śnieżyca. Znowu będzie chyba mocno padał śnieg, także pogoda huśtawkowa. Zmykaj. Zrobiła się śnieżyca. Wariacka pogoda. Jest ryba. Jest ryba i to będzie godna rybka. Bardzo godna rybka. Ale fajny garbusek. Piękny garbusek. O, taki grubasio. O. Chcę tutaj jeszcze parę rzutów wykonać, także ten poleci w podbierak. O. Zobaczymy, czy tutaj coś się jeszcze będzie działo. O, niech sobie tutaj grzecznie leży przy brzegu. A ja wykonam jeszcze ze trzy cztery rzuty w tym miejscu. Jest. Patrzcie, jakie szybkie branie, ale nie wiem, co to będzie. Czy to przypadkiem nie będzie szczupły, bo on za mocno właśnie spiął się. Ale coś było fajniejszego. Stawiam na szczupłego albo jakąś podczepkę. Coś fajnego było w każdym bądź razie.
Siedzi kolejny wariat. Gdzie on jest? O, o, patrzcie, jaki fajny. Patrzcie, jaki fajny garbek. Ładny garbek. Piękny garbek. O, śliczna rybka. Fajnie się dzieje, bardzo fajnie się dzieje. Siedzi. Kolejny jakiś garbusek. Muszę tak troszeczkę omijać, bo o, tutaj jest takie ziele, które za każdym razem jak nie dopuszczę, to one wchodzą w te ziele. Piękny garbusek. Trzeci do podbieraka. Siedzi kolejny. Ten jest nieduży, ale zawsze jest. O. Siedzi, siedzi, siedzi. Będzie ciutkę większy. Gdzie on tam idzie? Chodź tutaj do mnie. Nie w te ziela. O. Waleczny garbusek. O, taki. O, taki, o, taki. Garbuski z krzeki krzny. O, dwadzieścia trzy centymetry max. O, widziałeś, jak pyknął? O, siedzi.
Tak nie mrawie, kurwa.
No, teraz nie mrawie. On pyknął, przypuszczam, za pierwszym razem i on już siedział.
Aha.
I teraz tylko po prostu podciągnąłem go. Ale jest kolejny.
Ale już włączam.
Co?
Nie włączona kamera.
Włączona, włączona.
Siedzi nieduży, ale cieszy. Ale cieszy, dokładnie. Taki szkrabek. Brania praktycznie było nie czuć, to było tylko takie branie, wygięcie szczytówki. A więc chwila przerwy na kilka słów odnośnie takich rzeczy. Jak widać, jest to rura odprowadzenia jakichś tam ścieków. Akurat ta rura jest do odprowadzenia ścieków z ulic. Nie wiem, czy ona jest gdzieś jakaś filtrowana, czy nie. Ale ostatnio jeden z kolegów zgłosił się do mnie, że założyli portal Zgłoś Rurę. Tutaj Wam się wyświetla. Także jeżeli widzicie podejrzane rury, które oddają ścieki różnego, te, różnego rodzaju jakieś nieczystości, link będziecie mieli w opisie, w którym można zgłaszać taką rurę i oni będą podejmowali w stosunku do tej rury odpowiednie działania. Także zgłaszajcie się albo anonimowo, albo logując się. To już zależy od Was. Także zgłoś rurę, która zanieczyszcza nasze wody rzeki. A więc trzeba zmienić miejsce, bo już tylko same czepy biorą. Kolejne zestawy zostały zostawione w wodzie. Także tutaj mam kilka tych okonków. Nie są to jakieś tam big, wielkie okonki, ale są. Jeden jest bardzo fajny. Jednego zmierzymy. Także taki długaśny. Zmykaj. Tutaj taki maluszek. Drugi maluszek. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Grubas. I ostatnie dwa. Już takie grube, grube okonki. Tutaj. O, stoi, poszedł dzidę. No i ostatni. Też fajny. Nie będę ich mierzył dzisiaj. Myślę, że z dwadzieścia pięć centymetrów ma. Jeden. O, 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 o. Poszedł. Stanął sobie i powoli odszedł. Także tyle z jednego miejsca. Idę, przenoszę się w kolejne.
No i idę, sprawdzę jeszcze jedno miejsce tutaj praktycznie już przede mną. I będziemy powoli kończyć dzisiejszy dzień. Zobaczymy, czy tutaj jeszcze jakieś wejdą okonki. Stąd weszły już jakieś okonki na wczorajszym wypadzie. Dzisiaj też chyba z jednego złapałem. No i troszeczkę miejsce się uspokoiło. Może podeszły z powrotem do tego miejsca. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie kolejnej zrywki. No, dzień dziwnych przyłowów. Kontynuujemy. Dzisiaj taki zaczep jeszcze się trafił. Jak to się tutaj zaczepiło. Tragicznie mocno. Dużo jest takiego ziela w rzece uprzykrzającego życie. No, teraz tutaj jakoś to odplątać. Chyba pójdzie w miarę, w miarę dobrze. O, udało się. Normalnie dzień dziwnych przyłowów. Kolejny bardzo dziwny przyłów, tym razem <laughs> jakaś reklamówka. Normalnie czego tu my już nie mieliśmy? Reklamówki, ziela, jakieś e, majtki, koszulki, kalesony. Także w tym odcinku dzień dziwnych przyłowów, ale rybki też się meldowały. Jest, jest dobry garbus. Uuu, naprawdę dobry. Naprawdę dobry będzie rybek. Mam nadzieję, że wyjdzie i nie wejdzie mi w te czepiska. Uuu, patrzcie, jaki fajny. Jaki fajny. Chodź, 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 chodź. Taki fajny. Fajny, grubiutki. I bardzo lekko zapięty.
O, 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 spokój się. Piękny. Wróciłem do tego miejsca, w którym dzisiaj złapałem więcej okoni i wypuściłem, bo tam było dużo zaczepów. I myślę, jeszcze przyjdę na tą rurę i sprawdzę tutaj. Także jeszcze fajny, piękny okonek się zameldował. Już nie będę moczył podbieraka i wypuszczę go od razu. Tylko podejdę sobie troszeczkę dalej, żeby go wypuścić w miejscu, w którym on mi nie będzie. Mam nadzieję, że nie wróci do tamtego miejsca i mi nie wypłoszy tamtych okoni. O, zmykaj. Poszedł. A więc to była ostatnia rybka dzisiejszego i wczorajszego wypadu, bo połączony z dwóch dni. Wczoraj wygoniła mnie pogoda, strasznie zaczął lać deszcz. Niestety musiałem uciekać bardzo szybko i tak zmokłem. No a dzisiaj to taka huśtawka, trochę słońca, trochę śniegu, trochę... Nie, deszczu dzisiaj nie było, ale zimno, zimno, ale idą ciepłe dni, albo już były, zależy kiedy oglądacie ten materiał. Także mam nadzieję, że wiosna przyjdzie w końcu pełną parą i zacznie się łowienie również na metodę i tak dalej. To w planie na najbliższe tygodnie. Także koniec na dzisiaj. Oczywiście, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz i oczywiście zapraszam do subskrypcji oraz na inne filmy. Linki w opisie też możecie odwiedzić. Także miłego dnia, wieczorka. Trzymajcie się. Cześć.